Siema, to jestem Ciastek. Witam was w gierce pod tytułem elevateddread. Jest to taka horror gierka, chciałem powiedzieć krótka, ale taka krótka nie, ona jest tak chyba na dwadzieścia minut, więc nie jest jakaś taka mega krótka. E, No i witam po znowu kilkudniowej przerwie, ale cóż, wyszło y, tak, a nie inaczej. Nie chcę się rozgadywać teraz na początku, bo później wstęp trwa trzy minuty, a i gadam jakieś głupoty i tego nikt już nie chce oglądać. Każdy wyłącza po trzydziestu sekundach. E, więc no, to jest elevateddread, jakaś taka horror gierka, bo chciałem taką, taką szybką horror gierkę nagrać. E, więc no, zacznijmy. Więc e, kursor mi widać, ale to nie będzie problem. E, zaraz opowiem, o co chodzi. Wow, to był bardzo długi i ciężki dzień. Ale w końcu to jest ostatni dom. Muszę tylko e, ponaklejać pozostałe ulotki na, na każdych drzwiach. E, I tyle. I dostanę moją pierwszą wypłatę. Więc w tej gierce chodzi o to, że jesteśmy... Cóż tutaj chodzi? E, że po prostu roznosimy ulotki, nie? I to jest ostatni dom, jaki musimy zwiedzić. Missing. Ktoś missing jest. Missing, missing. No nie wiem, czy to jest... Nie wiem, czy to jest bezpieczna ulica, ale dobra. Any free code? Okej, aha, dobra. To wpisujemy. Jaką by tu liczbę wpisać? Raz, dwa, trzy. Odbierze ktoś? Okej. Ktoś nas zaprosił w takim razie. O, to nie <laughs> wygląda dobrze. Już się boję, nie, bo ta gra ma strasznie niskie... Wow. Ma strasznie, strasznie małe pole widzenia tutaj jest, naprawdę, to jest masakra. O! Nie, nie wyjdę już, nie. Nie wyjdę. E, dobra, to może pójdźmy w... tu w prawo może. Ty, ta podłoga jest u, u, tak uwalona? Okej, musimy tylko... Okej, trzeba trzymać. E, musimy roznosić ulotki tylko. Kurde, bym chyba sobie darował to. Tak szczerze. Patrząc, jak to wygląda. Nie, ale jakby strasznie ta gra taka jest, nie wiem, klaustrofobiczna. Jakby jest takie małe pole widzenia, jest to ta grafika jest taka jakaś rozciągnięta. Woda. Okej, a co to w ogóle ja roznoszę? O, jakieś Halloween party. trzydziestego pierwszego października, jeden, dwa, trzy, Anywhere Street, Any City. <laughs> Okej, okay, czy byle gdzie, tak? Okej.
Prawda, jakby... No to jest taka gierka, że no chyba nic się nie dzieje, to mogę chyba może sobie, sobie tego pogadać. Mam nadzieję, że nikomu to nie będzie przeszkadzać, bo lubię sobie gadać. Jak gdybym mógł, to naprawdę zrobiłbym cały film, nie wiem, jakieś pół godziny albo godziny, gdzie tylko gadam o jakichś tam głupotach, które po prostu mi się są w głowie. Eee, chyba tu nie mogę podejść. No więc lecimy do windy w takim razie. Eee, ale no. Wow, myślałem, że ktoś tu w windzie stoi. Eee, to lecimy na... To jest dziewięć pięter? Jak mam skończyć? Przecież już dałem. A, tu są drzwi. Ale kamuflaż, tu były drzwi, dobra. Nie widziałem ich w ogóle, dobra, to, to możemy lecieć na drugie piętro. O! Okej, dobra. Jakiś kurde, coś przebiegło i się tego przestraszyłem. Dobra, już się dobrze zaczyna. A ta gra ma... To jest, jak ja mam dziewięć pięter. Oj, to będzie ciężko. Nie, no nie chcę w to grać. Jakiś, jakiś wielkolud szedł, czy jakieś inne, nie wiem, coś, coś przechodziło, ja się tego przestraszyłem. Dobra, czyli wychodzi na to, że chyba za każdym razem jak będę... A to było dziwne, jakby ja się przestraszyłem... Nie było żadnego dźwięku czy coś, ja się przestraszyłem po prostu tego, że coś... Tego, że przebiegło po prostu. Jezu, się przestraszyłem tej butelki. Nie, teraz schiza moment jest. E, dobra, więc tak jak mówiłem, po prostu czasami mam, e, dużo rzeczy mi siedzi w głowie i mam ochotę sobie pogadać, tylko że to nie jest jakby na odcinek, nie? Taki zwykły. Chyba że bym musiał jakiś... Nawet nic nie przebiegło. Mogę pojechać sobie stąd? Mogę. Nie, nie mogę się cofnąć! Nie no, ja słyszałem, jak ktoś tu tupie. Nie, ta gra jest stresująca, dobra, lecimy. E, nie, albo to jest jakaś ta e, szafa i coś z tych szaf niby wysk wyskakuje, nie, coś było narysowane z tymi szafami, że ktoś tu chodzi czy coś. E, I po prostu ktoś tam kaszlał. Ale to nic, my idziemy przed siebie. Nie, tam ktoś chodzi! Nie, nie ma szans, że ja tam idę. Dobra. Życzcie mi szczęścia, no tam ktoś ewidentnie chodzi. Ej, wyłaź! Ej! Stać! Policja! Policja, otwieraj drzwi! O! Pokazuje mi, że mogę sprintować. Wypierdzielam stąd! Nie, winda, winda, otwieraj!
O, coś tu biegło. Oj, oj, oj. Jest dziewięć, ja nie jestem w połowie drogi nawet, ale się spociłem na plecach. Ej, ale ta gra jest stresująca. Nie! Wypierdzielam stąd. Nie, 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 tak się nie bawimy, tak się nie bawimy. Nie, to jest stresujące. Ej, naprawdę, ta gra, przez to, że ta grafika jest taka, kurde, rozciągnięta i ogólnie, no nie, no boję się. Serio, jakby jak tam jakieś horrory były w miarę do, do, do przejścia, to ten jest strasznie stresujący. No tu jest git, nie? Ale tam nie lubię, bo tam jest taki zakręt dziwny. I'm out, wychodzę, wychodzę! Co to jest? To jest psychiatryk, a nie blok jakiś. Ale się ktoś tu... Hell no. Nie, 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 ale to jest tak stresujące. Tam jest jakiś pokój. Ale nie wiem, czy tu mogę wejść. Nie, nie. No, o! Tu jakiś cień stał, ja sobie tego nie wymyśliłem, nie? Ja pierdzie, nie, tu jakiś cień się pojawił przede mną, no przysięgam. Ty, ktoś śpiewa? Nie, tu ktoś <laughs> śpiewa, jakieś radio, to chyba, mam nadzieję, że to radio gra. Ale ja teraz się boję, nie? Ale jak będę to montował, to ja będę tak pewnie się śmiał z tego, co ja tu wyprawiam. Ja pierdzie, to jakieś łóżko jest. Nie chcę, powiem wam, nie chcę, no. To to... Ja, nie, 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 ja idę, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę. Nie, proszę cię. Mogę wyłączyć, ale nie wiem, czy chcę wyłączyć, bo jeszcze wkurzę jakiegoś tego. Nie. To się zapętla? Oj, to się nie zapętla, to się robi tego. Nie. Wyłączyłem cię! To się nie chce wyłączyć, to przysięgam, to się nie chce wyłączyć. To jest, to, to jest tylko w mojej głowie. To jest tylko w mojej głowie. To jest tylko gra. Ja sobie wszystko wyobrażam, tak, się boję. Nie ma się czego bać w tej gierce. Dobra, nie, nie, lecimy, lecimy. Nie, nie, on się patrzała na mnie jeszcze, co to było? Dobra, ale ósme piętro. Ale powiem wam tak, ja już bym po pierwszym piętrze spierdzielał stąd, chociaż drzwi były zamknięte, ale bym spierdzielał. Ty. E! E! Co to? Nie, ja mam tu podejść. Nie, ja mam tu podejść pod te drzwi. Nie, ja podziękuję, ja podziękuję, ja tam... Nie, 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 już w zasadzie też... Nie, no co to jest?
Kiedy mi podmieniło? Nie, ja tam muszę wejść, no, nie daj mi wyboru. Ej, ale kiedy... Kiedy mi podmieniło się to, że jakby... Ja się, <laughs> ja się odwracam, tu korytarzu nie ma, ty, halo. Ej, ale ty, ej, net, nawet, powiem tak, nie zauważyłem, kiedy to się podmieniło wszystko, to było smooth. Ale cóż, niestety gra nie, <laughs> nie zostawia mi wyboru, muszę tam pójść. Dobra, to tylko w mojej głowie. To tylko w mojej, to tylko w mojej głowie, to tylko w mojej głowie, to tylko w mojej głowie. O cholera, ale masz pokój tego, korytarz, to tylko w mojej głowie. Opłaczę coś. Ja pierdzielę. O! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. Gdzie jestem? Ale jak ja się zdziwiłem. <laughs> Jak ja się zdziwiłem, ja się odwracam, a tu ściana jest. Dobra, elo, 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 dziewiąte piętro, elo, elo, elo. Ostatnie piętro. O hell no, man. Ciekawe te nagrania w ogóle, czy są jakieś nagrania prywatne, czy coś, nie, tak w ogóle. No, hide? Coś dyszy, coś dyszy, coś dyszy, coś dyszy. Nie chowam się, jedynka, jedynka. Nie chowam się, to był bait, to był bait. Nie chowam się. Co? Ej! Zostaw mnie! Ja pycie, winda się rozpieprza, co się dzieje? Tej, co? Stay? Nie, ja nie zostaję. Nie, nie, ja podziękuję, ja wy... Gdzie jest moja winda? E, tu jest pusto. Do backroomsy są jakieś. E, no daj mi wyjście jakieś. E, gdzie mam iść? Tutaj? Naprawdę, tak po prostu sram w gacie, no. O! Ty kurde. Ja patrzę, nie, ja się tak boję, <laughs> ja się tak boję. Winda przyjechała, winda, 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 winda. E. Ty, tepnęło mnie znowu. O nie, jakiś... Dobra, labirynt. Ja pierdzielę, labirynt jakiś. Nie, lecimy w prawo, lecimy w prawo. Prawa ściana, prawa ściana, prawa ściana. Nie, coś stuka i puka. Nie, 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 nie. To tylko w mojej głowie, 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 tylko w mojej głowie. O! O się przestraszyłem. E, co to jest? Ja pierdzielę, zostaw mnie! Zostaw mnie. Ty. Aha. Co jest? E! Stay. Nie, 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 nie. Proszę na jedynkę. Na jedynkę proszę. Jest pierwsze piętro. Wypierdzielam stąd, elo. O, idziemy. O nie, co to jest?
<laughs> A tak się spociłem pod pachami teraz. Masakra. Dobra, poczekaj, <laughs> poczekajcie. To najbardziej straszny horror, w jaki kiedykolwiek grałem. Nie grałem w nic straszniejszego. Nigdy. Nie grałem w nic takiego strasznego. Chwilę ochłonąłem. Eee, więc tak. Najstraszniejszy horror, w jaki kiedykolwiek grałem. Naprawdę. Nie było nic straszniejszego. Bo ta grafika dużo dawała tego klimatu, tej atmosfery, naprawdę. Bo... Ach, ale tak się nakrzyczałem, naprawdę. Więc ogólnie o co w tej grze chodzi? Jakby mi się wydaje, że to był taki blok i był jakiś ziomek, który po prostu postanowił e, jakby wszystkich, wiecie, nie? Wszystkich zlikwidować. E, tak mi się wydaje, bo tam pod koniec ziomek jakby taki wisiał, więc wydaje mi się, że ten jakiś ma trochę przesłanie. Bo nie do końca kumam, o co chodzi z tym potworem, ale ten potwór... Znaczy ten potwór jako tako może nie był straszny? <clears throat> Nie był może straszny, ale mi głos chyba siada już. On nie był jako tako straszny, ale po prostu jak on się pojawiał tak znienacka, to było mega straszne, naprawdę. I te, a ten koniec, mówię, ten koniec, to prze, nawet to przebiło te, tego, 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 ten cień w drzwiach, naprawdę. Więc to było, <laughs> to było elevateddread. E, ja byłem Ciastek e, i widzimy się e, na następnych filmach. Do zobaczenia.